Dzień dobry. Witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Szadow trzydzieści dwa, a to jest kolejny odcinek z Costume Quest. I mamy orzełka, któremu się rusza twarz. Dobra. Musimy wykonać zadanie. Tylko nie wiem jak. Czy się... Tak, y, tamta baba, co jest tutaj, gada tak samo jak y, ten gościu, co jest tutaj, więc zgaduję, że trzeba jakoś ich, nie wiem, przyprowadzić do siebie czy coś. No właśnie. Ale ja nie wiem jak. Nie wiem, bo rozma- jak ostatnio rozmawialiśmy z tamtą babą, to ona nic tam, nic nie powiedziała ciekawego. No niestety. Idziemy, zdobyliśmy kostium oka, który nie wiadomo co daje. Dobra. Yy, nie mamy też kostium pirata, który... Witam cię. Proszę panią, pani idzie tam do tego pana. Dlaczego nie chcesz tam iść? Co? Co, przy żarciu chcesz siedzieć, tylko je... Ej, czekajcie. Właśnie. Tak mnie olśniło nagle. Patrzcie, idzie za mną. No chodź. Patrzcie, jestem genialny. A mnie goni. Bardzo. Ale spokojnie. No. Tada! Zadanie wykonane. Quest complete. No proszę. Jak mnie olśniło nagle. Stała przy jedzeniu. Genialne po prostu. Padłem na ten pomysł. Dobra. Chodźmy do tego gościa, co sprzedaje te. E, chociaż zobaczmy, jakie my mamy. Jakie my mamy. E... Dobra, niech zostanie na razie to, co ten. Nie, nie używam innych. Dobra, i zmieńmy się. Dobra, na razie zostańmy tym. Chodźmy do nowego miejsca. Znaczy się tak jakby nowego. Nowy teren. I będzie znowu dużo walki i odwiedzania domu. No dobra, chodźmy. Chodźmy, chodźmy. Co ty powiesz? Nic nie powiesz? Dobra, zobaczmy. Na wszelki wypadek od razu zobaczmy, czy nie ma kogoś. A co? A ty karty zbierasz, tak?
Nie mam na razie twojej karty, jak widać. E, on by nas zaatakował. Normalnie. Dobra, to ja tu będę musiał trochę powalczyć. Zacznę od tego pana. Okej. Z tym panem nie walczę. Ale z tym już tak. Dobra, to ja sobie tutaj trochę powalczę. Kurde, mogłem... Mogłem stroje trochę pozmieniać. Właśnie, przetestujemy oko. Dobra, dostali. Na start. Nasz pajączek. I oko. Dobra, oko zadaje taki cios. Okulary mu się zrobiły. Niezły. Kurde, nie ten przycisk. Dobra, nie chciałbym, żeby załatwili go, bo chcę przetestować jego supermoc. Cebula! Porąbane. Dobra, jego supermoc jest rąbnięta. Dobra, ale tak. Ty ubieraj kostium osiem, ty masz swój, a ty zmień na pirata i przetestujmy jeszcze pirata. Bo jeszcze go nie testowałem. I kolejny. Fajnie wygląda pirat. I zaraz zobaczymy, co on potrafi. Zaczynamy od środkowego, bo nie lubię magów. Są trudni do pokonania. Znaczy ogólnie magowie są fajni, ale ja nie lubię walczyć z magami. Zawsze da dawają jakieś obrażenia dodatkowe od, nie wiem, od żywiołów, czy tam się leczą i w ogóle. Więc walka z nimi jest trudna.
Dlatego nie ma ich tylu, co wojowników. Dobry ten pirat. Dobra. Teraz zdolności specjalne. Pająk. Pająko skorpion. Zobaczymy, co robi ten. Zdział! Yeah. Dwa życia. No, dobra. Pokonany. Myślę, że piratem będziemy sterować sobie na razie tak przez jakiś czas. Zobaczmy, czy mamy może coś dla niego. Nie, nie mamy. Chodźmy, tutaj mamy. Tu jest kolejny gostek z tymi. Co to? Zobaczmy, co ty tu masz ciekawego. To może sobie kupię, bo to jest fajne. No ja, ja tam to lubię. Y, to mi jakoś, nie wiem, nie chce działać. Dlatego sobie wezmę to. A to może uchronić nas przed atakiem. Dobra. Chodźmy w tę stronę. Co jest jeszcze tutaj? Tu jest więcej domów. Mamy... Dobra, to tutaj dalej pójdziemy później. Najpierw ja zajmę się domami. Podwiedzam domy. I zacznę od jakiegoś stąd. Dobra, mamy zapis kolejny. Niedługo poziom wbiję. Dobra, to ja będę odwiedzał domy i spotkamy się za chwilę. No, to Villa Repugia to jest... To jest od tego po prostu jak y, chyba jakiś tam y, specjalny wołacz, <laughs> że tak powiem, tego ruchu oporu tutaj jest. Dobra, spotkamy się za chwilę. Okej. Okay. Już wszyscy pokonani. I tak, tutaj widziałem dziecko. Mamy już trójkę z sześciu dzieci znalezionych. A zobaczmy, co on tam ma ciekawego. Efekt splash.
Na razie nic nie kupuję. Aj. Eee, coś, kurde. Dobra. I jedziemy tutaj zobaczyć, czy mamy dla niego kartę. Mamy. No okej, i kolejny quest wykonany. I ruszamy w takim razie tutaj, gdzie nam kazano, znaczy się, gdzie byliśmy wcześniej, zobaczyć, gdzie był... No już słyszę, że jakiś szum. Z jakiego to powodu, nie wiem, może to jest jakieś targowisko czy coś. Albo to po prostu wiatr. Dobra, pogadajmy z tym tutaj. Okej, dostaliśmy zadanie. Dostaliśmy zadanie. Nie wiem jakie, nie wiem na czym ono polega. Ale jest zadanie. Dobra, tu jest domek, więc go odwiedźmy. I niestety przeciwnik, którego pokonam, już pokażę wam jak walczę. Kim są nasi przeciwnicy? Mamy jednego maga i dwóch wojowników. Właśnie, a propos jak rozmawialiśmy ostatnio o magach. Z jednej strony, mimo że magowie mają takie naprawdę mocne czary i w ogóle, to mają też mało życia. Bo jednak to jest za coś. Większe obrażenia za dużo mniejsze życia. Znaczy się dużo mniejszą porcję, że tak powiem, tego życia. Dobra, dostaliśmy mocno. Okej, i ostatni cios. Znaczy się... E, nie ostatni. Wcześniej myślałem, że to będzie ostatni... Znaczy się ostatni w naszej turze. Miałem nadzieję, że to będzie ostatni do pokonania go, ale niestety nie. Więc dobra, wykorzystujemy moc naszego frytkowego kraba, zwanego także pająkiem. I robimy atak. No i to już będzie ostatni. Nie żyje.
Przeciwnik został pokonany. Miło to słyszeć. Co to? Co znów ci nie pasuje? Wow, dobra. Przeszliśmy. Wow. Zostaliśmy osiągnięcie. Co to za miejsce? Zobaczmy. Nikt się nie skusi na frytkę. Dobra, chodźmy w tę stronę. Chociaż zobaczmy, czy jeszcze z drugiej strony nie było tego. Nie, nie było. Czyli idziemy tutaj. Zobaczmy tak. I zobaczmy, co powie nam oko. Nic nam nie powie. Jakieś dziwne to oko. Dobra. Yy, ty ubierz strój swój, a ty ubierz swój, a ty już masz swój. Dobra, idziemy. Tutaj. Tutaj. Też czekajcie, tam jeszcze coś było, czy nie? Tak dla pewności lepiej sprawdzę. Dobra, chyba nic nie ma. Tam się na razie nie dostaniemy. Dobra, wróciliśmy tutaj. Dobra, z tobą na razie nie pogadamy. Dobra, idziemy tutaj. I chwila. Jechaliśmy tędy. Dobra, idźmy tutaj do tego e, domku. Ja tutaj... A w sumie nie wiem, czy będzie ten. Będzie walka, czy nie. Jak będzie walka, to ją wam... O, nie ma walki. Na szczęście. Okej. Chodźmy w takim razie na górę. A u góry mamy... Co tu mamy? Coś tu jest.
Dobra, coś tu by trzeba było wymyślić. Stąd wykonaliśmy już. Tutaj do otwarcia. Okej. Tutaj nam przejdzie teraz gościu. To miło. Okej. E, strój pirata. I idziemy tutaj. Okej. Szybka zamiana. A tutaj jakiś, nie wiem, grobowiec czy coś. Skąd ja mam wiedzieć, co to w ogóle jest? Może oko coś wie. Tu mamy coś. Oj. Ty, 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 ty. Nic oko nie wie. A, strój frytki. Dobra, czekajcie. Tak. Tak. Też nic. Dobra, chodźmy w takim razie. Zobaczmy, co mamy tutaj. I oko jak zwykle na nic się nie przydało. Dobra, wszyscy mają chyba swój kostium. No już, skończcie gadać. Już skończyliście, to dobrze. E, zamknięte. Tutaj też. I tutaj też. Jakaś ochrona, tak? Jakie my mamy stroje? Zobaczmy tak. Czy jak znikniemy, to nam pomoże? Chyba nie. A co powiecie na ten strój? Ha! Udało się. Niestety trzeba czasami właśnie tak pokombinować. I mamy cukierki! Na co mi tyle cukierków? Nie będę miał niedługo co z nimi robić.
Okej, idziemy tutaj. Co tu jest? Tutaj nie byliśmy? Dobra. To jakaś zawiła sieć labiryntów z tego co widzę. Ja się tutaj zgubię. Już się właściwie zgubiłem. Okej. To zobaczmy. Może się tu oko na coś przyda. A. Chyba musimy podążać tak, jak nam każą T T. Tak? Dobra, chodźmy tutaj. A, a. Dobra, czyli jeszcze raz. A. Ojejku, jejku, trochę tu kombinowania. Tutaj byliśmy. Okej, dobra, chodźmy tutaj. I chodźmy może tym razem w tę stronę. Od nowa. Dobra, czyli jeszcze raz tutaj i jeszcze chyba z przodu nie szliśmy. Także od nowa. Dobra, to chodźmy może tu. To jest jakiś taki zawiły ten labirynt. Chodźmy może na dół. Też od nowa. Chodźmy. Tutaj. Tutaj. I tutaj. A tutaj chodźmy może w stronę tą. Tada! Dotarliśmy do skarbu, w którym są kolejne cukierki, na które niedługo już mi się skończy miejsce. Ale dobra. Idziemy dalej. Znowu jesteśmy na początku. Dobra.
Chodźmy jeszcze raz tędy. Tędy. Do przodu. I teraz w tą stronę. Jesteśmy znowu na początku. Nie rozumiem tego. A z tej strony? Pewnie znowu na początku będzie. Dobra, tutaj. Teraz naprzód. A co się stanie, jak się cofnę? Otworzone. Czyli cofanie się też nie wchodzi w grę. Znaczy się też wchodzi w grę. Zobaczmy, co tutaj się stanie, jak się cofniemy. Jesteśmy dalej na początku. Czy tam dalej jeszcze były jakieś przejścia? To jest pytanie. Tutaj ewidentnie możemy pójść tylko naprzód. Tutaj. Tylko chyba z tej strony. To był skarb. Możemy się cofnąć. Zobaczmy, co się, czy się możemy wyjść. No wyszliśmy. Czy coś tam nam dało to wszystko? Czy coś nam to wszystko dało? Chyba nie. Dobra, to będzie chyba na tyle. Jeszcze zobaczmy tutaj. Aha, tutaj jest to. Dobra. Dziękuję wam za oglądanie. Ja jestem Szadow trzydzieści dwa, to był Costume Quest. Zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.